Cześć, witajcie bardzo serdecznie na kanale Panna Fox. Ja jestem Marta i mam dzisiaj ogromną przyjemność zaprezentować Wam krótki wywiad z Elizabeth Acevedo. Tak, zgodziła się! <laughs> A także powiedzieć troszeczkę o jej książkach do tej pory wydanych. The Poet X, With the Fire on High, a także Clap When You Land. Jedna z tych książek, ta środkowa, With the Fire on High, została wydana nie tak dawno w Polsce. Możecie ją przeczytać pod tytułem Na ostrym ogniu. Do współpracy przy tym filmie zaprosiłam dwie osoby, bez których prawdopodobnie by mnie tutaj nie było, a na pewno łączy nas miłość do Elizabeth Acevedo. Ola opowie Wam troszeczkę o With the Fire on High, a Karolina o The Poet X. Kilka słów o samej Elizabeth Acevedo. Mieszka w Waszyngtonie, DC, płynie w niej dominikańska i amerykańska krew. Urodziła się w Nowym Jorku. Przed napisaniem książki The Poet X były jeszcze trzy inne powieści Young Adult Novels, które wydała Elizabeth, ale to The Poet X sprawiło, że stała się tak bardzo popularna i rozchwytywana. Jest to naprawdę nietypowa powieść. Po raz pierwszy czytałam coś napisanego w slamie. Tak w ogóle Elizabeth jest czempionką, jeżeli chodzi o slam. A premiera The Poet X miała miejsce w 2018 roku i od razu posypały się nagrody. Książka Elizabeth trafiła na listę bestsellerów New York Timesa, a ona sama zaczęła jeździć po świecie i opowiadać o swojej książce. Tak właśnie ją spotkałam w Edynburgu w 2019 roku podczas festiwalu książki. Zrobiła na mnie ogromne wrażenie. Jest naprawdę bardzo inteligentna, piękna, wspaniała, płynie z niej dobro, bije z niej dobro kobieta. Jej charyzma sprawiła, że pobiegłam zakupić jej książkę sekundę po tym, gdy skończył się event. Poszłam potem z nią zobaczyć, przytuliła mnie, mam zdjęcie. Aaaa! I bardzo chciałabym, żeby jej książki przeczytała jak największa ilość osób, dlatego napisałam do niej kilka tygodni temu: Elizabeth, nie wiem, czy pamiętasz, ale byłam na tym evencie i czy nie mogłabyś napisać albo odpowiedzieć, albo nagrać, albo cokolwiek, proszę, kilka zdań, odpowiedzieć na kilka moich pytań, czy byłoby to możliwe. Zgodziła się, jej! Efekty będziecie mogli zobaczyć już za chwileczkę. Zanim nastąpi, zobaczycie kilka słów Karoliny i Oli. Oczywiście ja opowiem Wam trochę o Clap When You Land. Zachęcę Was do słuchania audiobooków Elizabeth. Książki, które sama napisała, sama czyta i jest to po prostu kosmos. Jeżeli obawiacie się, że możecie nie zrozumieć czegoś, nie bójcie się, jest naprawdę bardzo prosto napisana, każda jest napisana bardzo łatwym do zrozumienia językiem. Elizabeth mówi bardzo powoli, wyraźnie i po prostu jest genialna. Ja ją widzę po prostu we wszystkich podcastach, radio. Jej głos jest Musicie się przekonać sami. Zresztą zaraz zobaczycie, zaraz będzie jej głos w wywiadzie.
Pod spodem macie oczywiście napisy dla ułatwienia, ale możecie wyłączyć i zobaczyć, jak Wam pójdzie bez tego. Naprawdę zachęcam. Elizabeth powiedziała na spotkaniu, że napisała książkę The Poet X dla swojej uczennicy. Chciała napisać książkę, której brakowało na rynku, o latynoskach dla latynosek z problemami, które borykają się latynoski. W 2020 roku swoją premierę miała książka Clap When You Land, o której ja chciałam Wam powiedzieć kilka słów. Jest to książka opowiadająca o dwóch dziewczynach, której ojciec ginie w katastrofie lotniczej. One nie mają zielonego pojęcia o sobie. Jedna z nich żyje na Dominikanie, jedna w Ameryce. Żyją zupełnie innym życiem, nie wiedząc o tym, że ich ojciec prowadził sekretne życie w innym kraju. Wtedy, kiedy myślisz, że książka opowiada o stracie, o tęsknocie, o bólu, okazuje się, że opowiada też o odnajdywaniu siebie i odnajdywaniu swoich bliskich, o sekretach, o tym, czy można wybaczać i o wielu, wielu innych sprawach. Książka napisana jest slamem, czytają, jak już wspomniałam, Elizabeth Acevedo. <laughs> Chciałam powiedzieć herself, ale tak, to właśnie ona je czyta i robi naprawdę ogromne wrażenie. Na swojej recenzji na Goodreads zaraz po przeczytaniu książki napisałam, że jest to książka o tragedii i o konsekwencjach, ale także o rodzinie i o tym, że sprawia, że zatrzymujesz się na sekundę, bierzesz głęboki wdech, wydech i doceniasz, co masz i doceniasz swoją rodzinę. Nie będę Was już dłużej przytrzymywać. Zapraszam Was na relację Karoliny oraz Oli, a także na wywiad z Elizabeth Acevedo. Mam nadzieję, że spodobał Wam się ten krótki film i że sięgniecie po książki Elizabeth. A jeżeli już to zrobiliście, dajcie znać w komentarzu, bardzo chętnie poczytam.
Hej, cześć, dzień dobry moi drodzy, z tej strony Ola, Książkowy Frik i dzisiaj witam się z Wami na kanale Marty, Panny Fox i chciałabym opowiedzieć Wam o jednej z moich ukochanych książek ever, ogólnie With the Fire on High od Elizabeth Acevedo. Ogólnie jest to film poświęcony twórczości tej pisarki. Uważam, że Elizabeth Acevedo to aktualnie jedna z najzdolniejszych pisarek young adult. Uwielbiam jej twórczość, a With the Fire on High to pierwsza książka, która została wydana również w Polsce. With the Fire on High to historia Emoni, nastoletniej mamy, dziewczyny, która jest niesamowicie dzielna, utalentowana i przede wszystkim stara się jak najbardziej odpowiedzialnie żyć w sytuacji, w której się znalazła, ponieważ tak jak powiedziałam, jest to nastoletnia mama. Właśnie gdy rozpoczynamy historię z tą książką, główna bohaterka rozpoczyna ostatni rok nauki w szkole średniej. Żyje razem z swoją babcią, Buellą, którą bardzo kocha. Babcia stanowi dla niej i dla jej malutkiej córeczki Emmy taki solidny filar, zastępuje im rodzinę, ponieważ tak naprawdę żyją we trzy.
Ojciec Emoni jest daleko, jest obecny w życiu dziewczyny, natomiast nie do takiego stopnia, aby jakoś jej móc pomóc na co dzień, a niestety jej mama odeszła i tak naprawdę jej ojciec wskutek tego, że nigdy nie pogodził się z utratą żony i matki swojego dziecka, odsunął się wskutek tego od samego dziecka. Natomiast Emoni ma wspaniałą babcię, która pomaga jej na co dzień i wychowuje z nią córeczkę. Tutaj stosunki z ojcem tego dzieciątka Emmy są dość napięte, ale nie chciałabym wchodzić w szczegóły, bo warto właśnie przeczytać tę historię, chociażby ze względu na to, jak ciekawie zostały zarysowane tutaj relacje młodych, nastoletnich rodziców, co się w ich życiu wydarzyło, co się między nimi stało. Ale wróćmy do naszej głównej bohaterki, do Emoni. Dziewczyna jest niesamowicie utalentowana, jeśli chodzi o gotowanie. Dziewczyna gotuje z pasją i tak naprawdę każde danie, które wychodzi spod jej rąk, wydaje się być zaczarowane. Jest to przedstawione dokładnie tak, jakby dziewczyna miała po prostu w rękach coś, co przekazuje daniom, które gotuje, i styl jej gotowania jest po prostu nie do podrobienia, jej dania są wyśmienite. Tak naprawdę jest tutaj dużo opisów jedzenia i czytając tę książkę, uwierzcie mi, będziecie czuć zapachy i smaki przez papier. Tak dobrze jest to przedstawione. Jest to naprawdę interesująco zarysowana historia. Przede wszystkim ten aspekt kulinarny jest tu naprawdę ciekawy. Dziewczyna, która, tak jak wspomniałam, właśnie rozpoczyna ostatni rok szkoły średniej, ma do wyboru tak zwane dodatkowe zajęcia, pewne rozszerzenia, bardzo różnie można to nazwać. I tam właśnie akurat w tym roku znajduje się cooking class, lekcja gotowania, której lekcję tą prowadzić będzie szef kuchni, taki z prawdziwego zdarzenia. I dziewczyna tak naprawdę mogłaby się oddać swojej pasji zupełnie bez pamięci, ale jest mamą. Nastoletnią mamą, która, tak jak wspomniałam, co mi się tutaj bardzo podoba, stara się wyjść z sytuacji, w której się znalazła, jak najbardziej odpowiedzialnie, więc jej córka jest tutaj najważniejsza. Jest to tak naprawdę historia młodej dziewczyny, która stara się walczyć o swoje marzenia i również wychowywać córkę, co naprawdę w wieku 17 lat nie jest łatwe. Do tego w życiu Emoni, naszej głównej bohaterki, pojawiają się nowi ludzie, którzy wniosą dużo. Jej życie ogólnie jest Pełne zmian na moment, w którym ją poznajemy. Oprócz tego książka jest zabawna, urocza. To jest naprawdę lektura, która umili Wam czas. Ja ją po prostu pokochałam od pierwszych stron. Bardzo cieszyłam się na to, że ukazała się ona w Polsce. I jest to też historia inna, to sama Elizabeth Acevedo o tym wspomniała. Większość historii, w których mamy do czynienia z nastoletnią ciążą, mamy ten dylemat, że nastolatka zachodzi w ciążę i co dalej, a tutaj jak autorka podkreśliła, to jest historia o tym, że dziecko już jest i co dalej. Tutaj już decyzje, które miały zostać podjęte, zostały podjęte i teraz z konsekwencjami tych decyzji trzeba się mierzyć i musi się z nimi mierzyć bardzo młoda dziewczyna, która do tego żyje w niekompletnej rodzinie. To miała być krótka, króciutka recenzja, więc mam nadzieję, że chociaż trochę zachęciłam Was do tej książki. Jest to chyba moja ulubiona książka od Elizabeth Acevedo, bo mamy jeszcze Clap When You Land, które czytałam ostatnio. Nie mogę powiedzieć, że to jest moja ulubiona książka. Wszystkie książki od Elizabeth Acevedo okazują się być ogromnymi hitami. Zupełnie tak jak główna bohaterka czaruje w kuchni, tak Elizabeth Acevedo czaruje absolutnie na papierze i serdecznie jeszcze raz, powtarzając się, polecam Wam tę książkę. A Tobie, Marta, bardzo dziękuję za zaproszenie do tego filmu. Trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia, cześć!
Cześć, z tej strony Karolina z Instagrama i YouTube'a o nazwie Come.Book. Dzisiaj z zaproszenia Marty chciałabym Wam krótko opowiedzieć o pewnej książce. Była to pierwsza książka Elizabeth Acevedo, którą przeczytałam i było to coś, co naprawdę pozwoliło mi spojrzeć na pewne kwestie inaczej. Chodzi tutaj o książkę The Poet X. Jest to debiut wydawniczy, jeśli chodzi o książki Acevedo. Późniejsze oczywiście też czytałam i też pokochałam, czyli With the Fire on High i Clap When You Land, ale wydaje mi się cały czas, że The Poet X jest w moim subiektywnym odczuciu jej najlepszą książką, chociaż sama nie wiem, bo wszystkie te książki są wspaniałe. W każdym razie The Poet X to jest historia nastoletniej Xiomary, która żyje razem ze swoimi rodzicami i ze swoim bratem i Xiomara uwielbia pisać. Ona pisze tak, jak jest zresztą napisana ta książka, czyli ona pisze poezję, to jest slam poetry i cały czas próbuje gdzieś odnaleźć siebie. To jest dziewczyna, która właśnie dorasta, dojrzewa, jej ciało się zmienia, pojawiają się krągłości i ona zaczyna przez, po pierwsze, swoją matkę być traktowana jako taki ktoś, kto kusi innych, ale z drugiej strony ona jest traktowana przez płeć przeciwną jako przedmiot. Ta dziewczyna musi właśnie mierzyć się z tym, że w oczach innych jest tylko laską, jest tylko ciałem, jest tylko kimś, kogo można klepnąć, kogo można dotknąć i kogo można skomentować. I ona w tym wszystkim, właśnie ta poezja jest dla niej takim ukojeniem. Ona może przelać tam wszystkie swoje myśli i wszystkie swoje emocje i jakoś to sobie poukładać w głowie i oczyścić się z tych myśli, które ją nachodzą. Napotyka na swojej drodze pewną osobę, nauczycielkę albo nauczyciela, już nie pamiętam płci, wydaje mi się, że była to jednak nauczycielka, która zachęca ją do tego, żeby Xiomara zabrała swój głos, żeby tym głosem wyraziła siebie, żeby tym głosem być może dała odwagę innym. I The Poet X to jest bardzo wzruszająca książka. To jest książka, którą czytelnik czyta albo której czytelnik słucha, bo też jest doskonały audiobook, który jest przedstawiany przez właśnie samą Elizabeth Acevedo. I to bardzo mocno trafia do czytelnika. Czytelnik przeżywa to, co się dzieje. To, że to jest napisane w formie tego slam poetry, to wcale nie sprawia, że to się czyta trudno, że czytelnik może mieć jakieś problemy z odnalezieniem się w tej historii. Nie, mi się wydaje, że właśnie ta forma jest idealną formą, żeby opowiedzieć tą historię. Historię o odkrywaniu samego siebie, historię o trudnej relacji z matką, która z jednej strony jest bardzo wierząca, ale z drugiej strony może nie tyle co nie kocha, ale bardzo krzywdzi swoje własne dziecko, swoją córkę. To jest też książka o tym, jak ważne, żeby być bezkompromisowo sobą i wszystkim ją bardzo, bardzo polecam.
My name is Elizabeth Acevedo, and I'll be answering a few questions about my writing. Question 1. What is your favorite childhood book? I really loved the Baby-Sitters Club books when I was a kid, and I was a big fan of adventure stories like the Boxcar Kids. Question 2. What's your favorite underappreciated novel? Not a novel, but I love a short story collection called Interpreter of Maladies by Jhumpa Lahiri, and would love to talk about it more with people. I think a lot of folks should check it out. Question 3. What does literary success look like to you? For me, literary success looks like being free to write and publish whatever I want. Question 5. As a child, what did you do? What did you want to do when you grew up?
As a child, I really wanted to change my community and thought about the different ways that I could do that. And I thought that it would have to be through being a politician or a community official. But I think my love of performing poetry and of trying to tell very specific stories came from looking around my neighborhood and considering the ways that we could be given more resources or treated with a little more dignity. Question 6. Is the process of recording different now on my latest book than the first time? Do you listen to audiobooks yourself? The process of recording audiobooks has stayed largely the same for me, and I'm lucky to work with the same producer and director. It's really exciting to be able to go into the studio and reread my work and find sections that I see in new ways, and to also hear the way that the audiobook director finds things in my words that I may not have even considered. And I do listen to audiobooks. I've recently gotten really invested in them. How has the pandemic treated you? I think this pandemic has taught me that every day is going to require me to show up differently for myself. Some days what I need is sunshine and to go outside and take a 2.5 hour long walk. Some days I need to sit in bed and read a novel. Some days I have to get up and I have to go to work. And being able to be thoughtful about what I need and address what I need has made it a little bit easier to deal with the isolation. What are you reading right now? I just finished Ocean Vuong's novel, On Earth We Were Briefly Gorgeous. That's actually one of the audiobooks that I was listening to. And I finished Renee Watson's forthcoming novel, Love is a Revolution. 9. Have you been to Poland, or would you like to visit? And if yes, any specific places? My earliest memory learning of Poland was from learning about the Holocaust, and I think I would find it powerful to visit Auschwitz. I also know that a country isn't only the horrors it's experienced and overcome. So I'd love to make a balance of a visit where I get to learn about the city and the sites that bring local people joy. I'd love to see the country through the eyes of the people who live there.
10. Can you tell us something about your plans for the future? Any books coming up? I don't have much ready to announce, but I am working on a poetry collection and an adult novel, so stay tuned.
Hej, to znowu ja. <laughs> Mam nadzieję, że spędziliście miło czas. Uważajcie na siebie, bądźcie ostrożni. Życzę Wam pięknego dnia. Pa!